Powaliło. Ja myślałem, że no kupię samochód, no to mam samochód, to mogę nim jeździć. A to nie, kurwa. Ubezpieczenie, dowody rejestracyjne, przerejestrowania, w pizdę. No, no przysięgam, żebym miał A K czterdzieści siedem, to bym poszedł i tam wszystkich wykurwił w trzy dupy, nie? Normalnie bym z pół obrotu, kurwa, na kiszki bym ich lał, nie? Salto w tył, z blatu od razu, kurwa, duszenie trójkątne od tyłu, człowieku, prezesa wale mu bomby, człowieku, na, na tego z łokieta go łup, łup, drugi raz, trzeci na te, na żebra, wiesz, bang, bang, wchodzą, pół, prosty, prosty bang, sierp, nie?
Ladies and gentlemen, we got him.
Chory, ja pierdolę, mówię, co ty kurwa tutaj mię... Gdzie słuchajcie, Kaukaz, kurwa, rośnie. Z małej wioski, ja dzisiaj witam serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ludziska, słuchajcie, dzisiaj specjalny materiał przypierniczyłem właśnie w mikrofon, ale to nic, ponieważ